Cześć, tu Damian o sztuce. Dziś przeniesiemy się do Wrocławia, aby odkryć fascynującą historię jednego z najcenniejszych dzieł sztuki, które znajduje się w Polsce, a mianowicie Madonny pod Jodłami autorstwa Lucasa Cranacha Starszego. Przez ponad cztery stulecia Madonna, czule spoglądająca z delikatnym uśmiechem na swoje dziecko, wisiała w katedrze w kaplicy pod wezwaniem czternastu wspomożycieli, obecnie pod wezwaniem świętego Jana Ewangelisty w katedrze wrocławskiej. Historycy sztuki uznają to dzieło za klejnot malarstwa renesansowego, wielokrotnie pisali o nim naukowcy i jest uwielbiany zarówno przez mieszkańców, jak i turystów. Artysta, który namalował Madonnę pod Jodłami, Lucas Cranach Starszy, podarował ją biskupowi ówczesnego Wrocławia w tysiąc pięćset dziesiątym roku. Od tego czasu jest jedną z głównych atrakcji regionu i jednym z najdroższych dzieł sztuki znajdujących się na terenie dzisiejszej Polski, którego wartość szacuje się na około trzystu milionów. Historia obrazu jest opowieścią o wielu zaginionych dziś dziełach sztuki i prawdopodobnie już od tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku obraz wiszący w katedrze był kopią, minęło wiele lat, zanim to odkryto. Odyseja dzieła rozpoczęła się w czasie drugiej wojny światowej, kiedy to w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku obraz i inne dzieła sztuki znajdujące się we wrocławskich muzeach i kościołach zostały ewakuowane do miejsc niezagrożonych atakiem. Wrocław dekady temu, jak pamiętamy z historii, był częścią Niemiec podczas obu wojen światowych, a większość jego populacji wspierała partię nazistowską od wczesnych lat trzydziestych dwudziestego wieku. Aby zabezpieczyć obraz przed alianckimi nalotami bombowymi, Madonna Cranacha została zdjęta i ukryta w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku. Pierwotnie przeniesiono ją do klasztoru cystersów, a następnie do Kłodzka, położonego około sto kilometrów na południowy zachód od Wrocławia. Pierwszy atak powietrzny na Breslau miał miejsce dopiero w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, kiedy to na miasto uderzyło radzieckie lotnictwo, wówczas nie wyrządzając większych szkód. Miastu w zasadzie udało się uniknąć wojny poza sabotażami polskiego ruchu oporu, aż do zbliżającej się Armii Czerwonej, która dokonała oblężenia miasta w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Urzędnicy kościelni, którzy schowali obraz Madonny, mogli również mieć inne zmartwienie, a mianowicie przypuszczali, iż obraz zostanie przeniesiony do kolekcji sztuki Muzeum Hitlera, mającego zawierać najwybitniejsze w ocenie wodza dzieła sztuki. Muzeum to miało zostać wybudowane w Linzu w Austrii, miasta, z którego pochodził Adolf Hitler, jednak nigdy nie powstało. Oblężenie Wrocławia trwało trzy miesiące i zakończyło się szóstego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, zaledwie dwa dni przed zawieszeniem broni i zakończeniem wojny w Europie.
Miasto, które przetrwało praktycznie nietknięte przez pięć lat wojny, zostało obrócone w gruzy w ciągu ostatnich trzech miesięcy dzięki bombardowaniom artylerii Armii Czerwonej i radzieckiego lotnictwa. Katedra Świętego Jana Chrzciciela była jednym z najbardziej dotkniętych budynków, a siedemdziesiąt procent jej konstrukcji zostało zniszczone, w tym nawy boczne oraz nawa północna, w której niegdyś wisiała Madonna. Na mocy konferencji poczdamskiej, która odbyła się w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, Breslau został przekazany Polsce i przemianowany na Wrocław. Wówczas nastąpił masowy eksodus ludności niemieckiej. W latach tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym do tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego etniczni Niemcy albo uciekali z miasta, albo zostali zmuszeni do jego opuszczenia, podczas gdy Polacy musieli opuścić tereny nowo zaanektowane przez Sowietów. W czasie, kiedy obraz znajdował się w opactwie cystersów, artysta Georg Kupke wykorzystał oryginał do wykonania kopii, a przynajmniej później tak twierdził. Powiedział, że zlecił mu to ksiądz z Wrocławia Siegfried Zimmer. Madonna na jego kopii obrazu ma lekkiego zeza, nikt jednak tego nie zauważył, a ksiądz wyemigrował na zachód w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku, zabierając ze sobą oryginał. Kupke, który wyjechał z Wrocławia pół roku wcześniej niż Zimmer, zeznał, że odwiedził swojego przyjaciela dwa razy w jego mieszkaniu w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym i pięćdziesiątym drugim roku, za każdym razem widząc Madonnę na ścianie jego sypialni. Zimmer miał mu wyjaśnić, że zamierzał przekazać obraz Kościołowi katolickiemu, jeśli uda mu się przedostać na zachód, ponieważ w sowieckiej strefie okupacyjnej może on nie być bezpieczny. Kiedy jednak w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku ksiądz znalazł się w Monachium, dokąd został oddelegowany na studia teologiczne, tak się nie stało. W latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku sprzedał obraz na wpół legalnie antykwariuszowi, który zaopatrywał go w egipskie antyki, co było jego wielkim hobby i pasją. O tym, że obraz, który pozostał we Wrocławiu, był tylko kopią, przekonaliśmy się dopiero w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku, kiedy obraz musiał przejść zabieg konserwatorski przed wykonaniem kolorowej fotografii zamówionej przez, przez francuskie wydawnictwo. Wstrząsająca analiza została opublikowana w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku w fachowym miesięczniku przez konserwatorkę dzieł sztuki Danielę Stankiewicz, która porównując obie dostępne fotografie dzieła odkryła, że obraz nie jest oryginałem. Dalsze badania ujawniły, iż kopia została wykonana na desce jodłowej zamiast lipowej, a jej ogólny poziom artystyczny oceniono jako marny.
Przez blisko sześćdziesiąt pięć lat odysei obrazu kilkakrotnie znalazł się na czarnym rynku sztuki z różnymi ofertami do kolekcji publicznych i prywatnych. Znany szwajcarski historyk sztuki i znawca Cranacha Dieter Koplin opisywał te podejrzane oferty w następujący sposób. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku Madonna została zaoferowana niemieckiemu kolekcjonerowi w Szwajcarii, który posiadał już inne dzieła Cranacha. Dwa lata później Koplin udał się do Genewy w imieniu tego kolekcjonera. Tam spotkał dwóch mężczyzn w hotelu, którzy następnie zaprowadzili go do pobliskiego domu, gdzie Koplin zobaczył Madonnę pod jodłami. Historyk był absolutnie pewien, że widział oryginał, nie chciał jednak potwierdzić autentyczności obrazu dość podejrzanym dealerom, którzy usiłowali go sprzedać. Wówczas obraz zniknął z rynku. W tym czasie nie został jeszcze oficjalnie uznany za zaginiony. Stało się tak dopiero w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku, kiedy Kościół katolicki zasygnalizował, że jest zainteresowany odkupieniem go. Oferta Kościoła w wysokości półtora miliona marek niemieckich okazała się niewystarczająca, a pośrednicy zażądali dziesięciokrotności tej kwoty. Jeszcze w latach siedemdziesiątych Madonna była oferowana Muzeum Państwowym w Berlinie i Monachium. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym niemiecki tygodnik Stern poinformował, że obraz znajdował się w ręku pośrednika handlu nieruchomościami w Ratyzbonie do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku, kiedy to wymienił Madonnę Cranacha na pejzaż Rubensa, który okazał się fałszywy. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego za sprawą konferencji Episkopatu Niemiec i arcybiskupa Wrocławia Henryka Gulbinowicza podejmowane były ze strony polskiej starania o odzyskanie dzieła. Mimo upływu czasu i bezsprzecznej przynależności obrazu Cranacha do archidiecezji wrocławskiej, sprawa przez wiele lat nie mogła zostać rozstrzygnięta. Ostatecznie proboszcz diecezji Sankt Gallen poinformował pełnomocnika do spraw restytucji dóbr kultury Ministerstwa Spraw Zagranicznych Wojciecha Kowalskiego, że szwajcarski kolekcjoner zapisał jednemu z księży dzieło, którym była właśnie Madonna pod jodłami. W dwa tysiące dwunastym roku pojawił się list do arcybiskupa wrocławskiego o decyzji władz katolickich Sankt Gallen o zwrocie obrazu do jego historycznej rezydencji. Oficjalne zakończenie tej skomplikowanej sprawy jest równie niewiarygodnie proste, co wspaniałe. Spadkobiercy szwajcarskiego kolekcjonera dzieł sztuki przekazali obraz Cranacha diecezji Sankt Gallen, która następnie przekazała go Kościołowi katolickiemu we Wrocławiu.
Rzecznik diecezji nie chciał ujawnić tożsamości ostatniego właściciela obrazu, który zmarł w dwa tysiące jedenastym roku, twierdząc, że przekazanie obrazu jest równoznaczne z przyznaniem się do winy, a zatem jest poufne. Mrużąca oczy Madonna namalowana przez Kupkiego w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku została usunięta z katedry, choć nadal pozostaje we Wrocławiu. Kościół zdecydował się zatrzymać obraz. Madonna pod jodłami nosi ze sobą bogatą symbolikę, która odzwierciedla zarówno tradycje religijne, jak i ówczesne wartości kulturowe. Postać Madonny przedstawiona w centralnej części obrazu symbolizuje matczyną bliskość, opiekę oraz boskość. Jej spokojny wyraz twarzy i delikatne gesty wskazują na jej rolę jako Matki Bożej, która przyjmuje i chroni Dzieciątko Jezus. Jezus przedstawiony na rękach Madonny jest symbolem zbawienia i nadziei. Jego postać jest często interpretowana jako manifestacja boskiej miłości i pokoju. Jodła jako drzewo iglaste często kojarzona jest z wiecznością i nieprzemijalnością. W kontekście religijnym może symbolizować życie wieczne, a także nadzieję, że zmartwychwstanie przyniesie odnowienie dla ludzkości. Wysoka brzoza symbolizuje przyszłą mękę Chrystusa, gdyż gałęzie brzozowe według tradycji posłużyły do jego chłosty. Tło obrazu przedstawiające krajobraz symbolizuje świat stworzony przez Boga, a jednocześnie stanowi kontekst dla duchowego przesłania dzieła. Naturalne otoczenie podkreśla harmonię między niebem a ziemią, co jest kluczowym tematem w sztuce religijnej. W obrazie skupionym na boskości nie zabrakło akcentów ziemskich. W dość małej skali w lewym rogu zostali umieszczeni wędrowcy ze zwierzętami kierujący się w stronę miasta zarysowanego na górze. Jest to nawiązanie do ludzkiej wędrówki, która wyraża istotę życia człowieka na ziemi. Po przejściu ziemskiej drogi może nadejść czas spotkania w niebie. Użycie w obrazie intensywnych błękitów i czerwieni ma na celu przyciągnięcie uwagi widza oraz podkreślenie sakralności przedstawionej sceny. Kolory te często mają własne znaczenie w kontekście chrześcijańskim. Niebieski symbolizuje niebo i boskość, a czerwony mękę, cierpienie, ale także miłość. Oglądając obraz możemy dostrzec wyjątkową relację matki i syna, którzy patrzą na siebie znacząco. Choć dopóki nie przyjrzymy się szczegółom, możemy stwierdzić, iż Maria patrzy na Jezusa z pogodną i spokojną twarzą, o delikatnym uśmiechu, w rzeczywistości jej spojrzenie odzwierciedla troskę. On z kolei patrzy na matkę poważnym spojrzeniem z nadzieją na zrozumienie spełnienia konieczności jego losu. Ponieważ stał się człowiekiem, aby uratować ludzkość, artysta zaznaczył jego ludzką stronę, umieszczając pod jego paznokciami brud, który świadczy o tym, że Chrystus stał się podobny do człowieka. Oświetlenie Madonny i Dzieciątka Jezus podkreśla ich boskość i światłość. Światło w sztuce często symbolizuje obecność Boga i Jego łaskę.
Madonna pod jodłami to nie tylko piękne dzieło sztuki, ale także bogaty w symbolikę obraz, który zachęca widza do refleksji nad rolą Madonny oraz Dzieciątka Jezus w kontekście zbawienia i miłości. Cranach poprzez swoje mistrzowskie umiejętności i głębokie zrozumienie duchowych tematów stworzył dzieło, które ma moc poruszania i inspirowania kolejnych pokoleń. Jeśli lubisz prezentowane przeze mnie treści, zachęcam do obserwowania kanału.